Dobra, witam was w kolejnym odcinku. Zagrajmy w Turok. Po małym rage'u gramy dalej. No.
Wchodź!
No, jestem w windzie! O, to jest nowego. Jest tak, możemy zareagować. No, what the hell, jestem w windzie.
Już się nadpoczywałeś?
No jestem w windzie! Lol. Ziom. Co ci odbiło?
Wchodź!
Ja pierdzielę. Zobaczymy, czy Quickload coś zrobi.
Dokąd polazłeś?
Zatrzymałem się, żeby uciąć sobie drzemkę.
Bardzo śmieszne. Wchodź na to, ja spróbuję rozgryźć sterowanie.
No jestem w windzie. No co jest? No. Siedzę w windzie.
Wchodź!
No. Wszystko mam.
Już się nadpoczywałeś?
No już wchodzę. O rany. Dobra, do was wrócę, jak w końcu gra mi zadziała. No. Dobra, jestem już z powrotem.
Ach, chrzanić to!
Gra zadziałała, jak ja użyłem zwykłego, że wyszłem z gry
To zawsze działa.
i ten. Znaczy wyszedłem z tej do menu i wczytałem. To wam powiem, że miałem dziwny teleport w zapisie. Że już byłem niby na windzie. A po wczytaniu nagle okazało się, że ja byłem kuźwa koło windy. Pierwszy raz takiego buga złapałem. Trzeba się w miarę tu ukrywać. Ale tu zaraz będę kurde beczkami rzucać. Tutaj mnie zaskoczy kolo. Wow. Przynajmniej po wczytywaniu tylu zapisów można zapamiętać pozycję wroga. Tu się pojawia. No, State ma wrąbane i stoi ciągle przy tej. Przy konsoli.
Dobra. Side żyje.
Ale ich tam jest! Czy to nie może jechać szybciej?
Dlaczego głowę spuściłeś?
Turok, otwórz te drzwi, a ja zabezpieczę platformę.
No to otwórz ten. No, chodź już. Teraz znajdź osłonę. No i side leży. I on po jakimś czasie chyba wstanie. Albo jak wyeliminujemy wszystkich przeciwników. No, spokojnie. No, będą rzucać granatami. Ja was widzę, kuźwa. Leżysz. No fajnie, gdybym miał jakieś w miarę osłonę.
To chyba system zabezpieczający.
Dobra, zniszczyłem go.
Dobra, wchodzimy tam i ruszamy dalej.
No what the... What the hell, man? Nie ma jak zablokować przeciwnika, to kurwa w tej. Wejść do... Dobra, a zanim tam wejdę, to ja sobie pozbieram amunicję, jak mi pozwolisz.
Wchodź!
Poczekaj. Ja chcę żyć. Lepiej żeby chyba się uzbroję tak, bo kuźwa nie wiem, czy będę musiał znowu powtarzać. No już wchodzę do windy. Tu już nadchodzi.
Fuck me. Ale zdążyłem z tym przeładowaniem. Przeładuj ten pistolet. Ładnie, headshot. Jest, udało mi się.
Do zobaczenia, palanty.
Amunicja do pistoletu nagle jest.
Cieszę się, że stamtąd wyszliśmy.
Dalej, przed nami długa droga.
Co ty, duro. Tylko przechadzka po moście. O matko. Trochę... Według mnie trochę głupio zrobili z tymi punktami kontrolnymi. W dodatku to są niby zapisy, ale naprawdę one się opierają na tych punktach kontrolnych. No nie.
Co się tutaj do jasnej cholery stało?
Dolina śmierci.
Chyba ktoś rozpieprzył most.
To wygląda na farmę dinozaurów, ale chyba zdołamy się dostać na drugą stronę.
No to bierzmy się do roboty.
Wow, wow. Czemu tak nagle gra? Co jest kuźwa? Doczytywanie? O, pierwszy raz w tej grze miałem doczytywanie takie. Dobra, idziemy. I przy okazji kot przyszedł do mojego pokoju. I kręci się wokół moich nóg.
Słyszałeś? Coś się zbliża.
Tak, słyszałem. Nie, ja wiem, co to jest. T-Rex.
T-Rex! Kurwa, nie pozwól, by ten jebak cię zobaczył!
Ale musiałeś tego określić? No bardzo ładnie.
Widzę drogę ucieczki. Turok, idź do jaskini, tam się spotkamy.
Idź do... Tak! Zejdź! Zniknąłeś gdzieś! Ja mam iść! Kuźwa mać! Aaaa! Leave me alone! Jest! Tak, zostań tam.
Hej, Turok, podnieś tyłek i chodź no tu.
No. Biegnę. O, fuck me. Jeszcze was brakowało. Spadaj.
Hej, Turok, podnieś tyłek i chodź no tu.
Szybko, zanim T-Rex nie przyjdzie. Nadchodzi. Fuck me. Szybko.
Hej, Turok, podnieś tyłek i chodź no tu.
No zaraz się podniosę, tylko goni mi T-Rex. No pozwól, żeby cię zobaczył. Zobaczył mnie, Slade nagle zniknął. Gdzie ty jesteś, Slade?
Hej, Turok, podnieś tyłek i chodź no tu.
A, widzę cię. A, biegnę! Biegnę! Wczytywanie poziomu. I mamy disco strzałeczek.
Chodź, poszukajmy jakiegoś wyjścia.
Dobra.
Co to było?
Jak to co?
Kości. Niedobrze.
No, symbol tego, że nie jesteś, że są tutaj te.
Ktoś już tędy przychodził.
Wiesz co? Ciężko rozpoznać po tej plamie krwi, po karabinku i po granacie. No i po tym oświetleniu.
Ciemno tutaj, nie podoba mi się to.
A ty myślisz, że komuś się to podoba? O. Dobra.
To miejsce zaczyna mnie przerażać. Jedyną rzeczą, której nienawidzę bardziej od bycia pod ziemią, jest bycie pod ziemią w ciemnościach.
Wow. Naprawdę? Ciekawe, czemu te teksty pisał. Powoli. Nie mamy pistolety. Fajnie. Teraz dwoma pistoletami ganiać to ja odpuszczam, no. Naprawdę, karabinek jest chyba bardziej przydatny. O, słyszeliśmy.
Co to było do jasnej cholery?
No, dinozaur właśnie zjadł. Czy tam ugryzł tego żołnierza.
Hej, ja to wezmę. Wyrzutnia flar powinna się przydać.
Tak naprawdę to jest szczerba z wyrzutnią flar.
Raptory!
Skupiły się na flarze.
Uwaga!
Mój. Zemsta.
Spierdalamy stąd!
Chcesz powiedzieć, że mamy uciekać? Nie. Fuck. Wow, nagle jakiś sprinter z siebie jest. Spadajcie od nas. Hmm? O, come on.
Kurwa, to by było na tyle, jeśli chodzi o przyjemną przechadzkę.
No bo musiałeś strzelać z tej flary. Musiałeś. I jeszcze wy musicie tu być. Jakieś kurde albinosy. Raptor albinosy.
Nie zatrzymuj się!
Nara. Tak. Te zabójstwa z noża.
Pospiesz się!
No idę.
Nie zatrzymuj się!
No. Ziom, ja czyszczę te nożem. Bo fajne są zabicia. Jadko to jest szybkie zabójstwo tego raptora jakiegoś. Hello! Biegniemy, biegniemy, biegniemy. Po moście. Wow! No.
Poszukaj innego wyjścia, spróbuję cię znaleźć po drugiej stronie. Jeśli nie odezwiesz się do zachodu słońca, ruszam dalej.
Dzięki. No i mamy shotguna, który ma strzał alternatywny, to jest puszczenie flary. Cóż, nie zadaje żadnych obrażeń, ale za to może oślepić przeciwnika. I możemy też to wykorzystać jako ten, słabienie raptorów. To niestety ten albinos nagle widzą wszystko w ciemnościach, tak? O fucking. No. Au. Au. Nara.
Come on. Dobra, pierwszy biorę szczebę. Która właśnie jest jak... Która jest właśnie jako wersja Spas 12, czyli full auto. Dobra, dobra. No i tak tutaj możemy też wykorzystać, żeby niby oślepić tego. Nie, myślałem, że skoczy na niego. Come on. Dostajesz w oko. <laughs> Jezu, ile tych raptorów tu jest? Boga kocham. Ja rozumiem, że kuźwa te... Że jaskinia, ale jaka horda. Dominacja dinozaurów, fajnie. Coś słyszę? Dobra, pierwsze to. Idziemy po gałęzie. Idziemy. Jej, znaleźliśmy drogę wyjść. Wyjście znaleźliśmy. Spotkaj się ze Slade'em. Wy, nie podchodźcie do mnie. Pogapcie się na flarę.
Slade, zgłoś się. Jestem na zewnątrz.
Dobra, idź cały czas za dymem, jeśli chcesz dołączyć.
Słuchajcie, mamy iść teraz prosto. No ja z tego co wiem, jak ich chyba nie zaatakujemy, to chyba nie. O, tak.
Trzymaj się.
A tego nie możemy zabić nożem.
Masz u mnie dług.
Wy wiecie, kiedy przyjść. Kiedy jakaś wielka mamusia chodzi sobie. Czy tam nawet nie wie, co to za okaz. Ale najlepiej go zabić. Przecież ci będą się walczyć między sobą. Dobra. Przynajmniej to co...
Sukinsyn! Strzelaj do bydlaka!
No dostał...
Strzelaj do bydlaka! Jezu, to był chyba dilofozaur. Idziemy, Turok. Czuję smród raptorów.
Mój drogi Rhys, ale się cieszę, że cię widzę.
Hej, Slate, jak leci?
Naprawdę, naprawdę do dupy. Zasrana planeta.
Słyszałem.
Hej, Rhys, idziesz w stronę dymu? Zaczekaj, Rhys. To było imponujące.
Musimy działać jako zespół, jeśli mamy to przeżyć.
Ktoś już tędy przechodził.
Mamy towarzystwo za następnym wzniesieniem. Znaleźli część wraku statku.
Rozwalmy kilka łbów, zanim znajdą miejsce katastrofy.
Dobra, idziemy. No i mamy tego lisa, który ma karabin snajperski. To chyba właśnie pamiętam. Nie, nie pamiętam, czy snajperka miała jakiś drugi typ strzału. Teraz sobie jakoś nie przypomnę. Pojednania. Zapomnieli dzieciakty, no nie?
Ja się tym zajmę.
Co, chcesz wbić komuś nóż w plecy? Tego cię Kane nauczył?
Turok to John Grimes. Spróbuję ci pomóc na następnym poziomie szkolenia.
Jak leci żółtodziobie?
Indianie z plemienia Czarnych Niedźwiedzi wierzyli, że nóż posiada moc przebiegłego i okrutnego zwierzęcia. Teraz ty spróbuj. To najskuteczniejszy i najpewniejszy sposób na zabicie wroga. Zabija bezgłośnie i natychmiast, a przeciwnik nie może podnieść alarmu. Dobra, spróbuj na mnie. Dalej. Nigdy nie będziesz tak dobry. Gratulacje, Turok. Zostałeś członkiem wilczego stada.
Chociaż dostałeś w pierdzie od szefa.
Turok, spróbuj załatwić ich jak najwięcej po cichu.
No postaram się. Tylko nic nie ogarniam, nie będę widział kurwa w krzakach. Czyli znowu bawimy się w Legolasa. Fuck yeah. Już kogoś słyszę. Fuck me, fuck me. To chyba gania dinozaur jakiś. O, udało się. Nie zauważył mnie. A ten mnie zaraz nie zauważył.
O, dostał. Dobra. Chociaż ja nie preferuję skradanek, no nie? A jakoś mi na razie idzie. Dobrze, że oszczędzałem strzały. Więc tak patrząc, łuk i snajperka to chyba dwie potężne bronie, jeśli chodzi o strzały. Jakie tu są zabójcze nawet. Goddammit, czy to jest? To już był pancernik. Znaczy, no, najemnik już tak doładowany sprzętem. Oni chyba posiadają jeden karabin. Ale nie wiem. Jak tak zrobili, że się nie pozyskuje amunicji od przeciwników, to jest... Dobra, ja nie zostałem wykryty. Robiłem to najciszej jak mogłem, a oni sami przylecieli. I tak. Tu mamy już najemnika, który ma jakiś pancerz. A tak, dinozaury nagle. Kuźwa mać.
To nie było aż tak źle. Ci żołnierze nie są tacy twardzi.
Fuck me. Pozyskam tego, czy nie? O, jest. Nie, to szczerba. O, jest. No i mamy karabin pulsacyjny. No. Broń, która może się przegrzać, zadaje potężne obrażenia, ale niestety nie na nich. Wow, i nagle pozyskujemy amunicję z każdego przeciwnika. Fuck you. Jego alternatywny strzał to jest granatnik. Czasami można fajnie to przeładować.
Żołnierze nie są tacy twardzi.
O. Mamy shotguna jego, no nie? Który strzela granatami. No i broń może się przegrzać. Ale nie będę tego robił. Będę tak to strzelał, żeby nie przegrzać tej broni.
No i z każdego właśnie tego karabinu jak podnosimy, to zdobywamy amunicję też do granatnika.
Pójdę przodem. Postarajcie się nie pozabijać, kiedy mnie nie będzie.
O, świetnie sobie radzimy. Nieprawdaż, Tonto?
Ta. Dobra. Wow. Coś go dorwało. I to chyba nie było coś małego. Na nim tam zwiedza. Tak, jak posiadamy ciężką broń, to nie możemy połączyć jej. No i tutaj zakończę nagrywanie. Także żegnam się z wami. Na razie. Cześć.